Gejom i lesbijkom w Polsce żyje się nadal źle. A trzeba pamiętać, że jest to dwumilionowa grupa osób, która nadal w Polsce jest dyskryminowana.
<laughs> Przepraszam.
Panie prezesie, dlaczego pan się tak
Coś się stało?
Nie, no też, nie, to jest tak śmieszne, nie, 2 miliony gejów.
roześmiał w głos?
No.
Nikt panu nie zakazuje posiadania mieszkania na przykład.
Dobrze, nie mówmy o tym.
A czy ja zakazuję posiadania mieszkania? Chcę, żeby wszyscy posiadali mieszkanie, a nie tylko wąska grupa najbogatszych.
Nie, ale pan chce się domagać wolności do, czyli posiadania mieszkania.
Wolności do mieszkania.
To nie jest wolność, to jest, proszę pana, prawo do posiadania mieszkania, to jest możliwość posiadania mieszkania, a wolność to jest, wolność jest zawsze od. Nie ma wolności do.
Nie, to jest właśnie negatywna definicja wolności, którą obalono już w drugiej generacji praw człowieka ONZ-u.
No tak, tak, tak. Więc właśnie, proszę pana, pańską deklarację praw człowieka, to ja się nią podcieram co drugi dzień, mam kilkadziesiąt egzemplarzy. I
Wysokość podatków?
mniej więcej w tej chwili 110 zł od każdego mężczyzny i każdej kobiety pracującej poza domem. Czyli, krótko mówiąc, jak pan zatrudnia pracownika, płaci pan jego 110 zł, a, że tak powiem, mężczyźni niepracujący płacą te 110 sami.
110 zł miesięcznie mam odpalać na rząd.
Tak. Na wojsko, policję i rząd.
No dobrze. I co za to dostanę?
Wojsko, policję i minimalny rząd. Niestety, mam dla pana smutną wiadomość. Będzie tylko 6 ministrów. Za te pieniądze więcej pan nie dostanie. Ale wiecie pan, w Szwajcarii jest 7.
Ale dostanę służbę zdrowia darmową?
W Szwajcarii jest 7. W Szwajcarii jest 7. I czy widział pan chociaż takie tłumy Szwajcarów, którzy idą ulicami z transparentami? Chcemy więcej ministrów. Pan wie, sobie.
Ale za dużo czy za mało?
Nie, no żarty śmieszne. Ilość homosiów w każdym kraju jest od pół do jednego, czasami w niektórych krajach 1,5%. To jest wszystko.
Przepraszam, kogo?
Homosiów.
A co to znaczy?
A pana obraża takie sformułowanie?
Bo ja nie wiem, co to znaczy.
To jest takie pieszczotliwe określenie.
No.
Ja nie używam pewnego słowa na G, bo mi się z gównem kojarzy, tylko używam słowa homoś. Po polsku mówię, a nie po angielsku.
Nie, dziękuję, mam własny napój. Tutaj dziękuję bardzo. Mam tutaj tak. Tak, to jest państwo widzą. Tak? A jakąś małą czareczkę?
A co tam w środeczku jest?
A to jest napój Imperium Jagiellonów miód.
Ale dlaczego on ma, przepraszam, sowieckie emblematy na sobie?
Pana... No bo akurat taką miałem, dostałem w prezencie, a pan nie? Panie Wojtku, bardzo dobry miodzik.
Ja spróbuję, ale nie jestem koneserem, to się w szklankach pije.
Ale to jest bardzo dobry miodzik, naprawdę.
Ju!
Ju?
Ju! Bo może nie będzie dobry, a będę musiał wypić cały.
No dobrze. No, będzie pan musiał, nie ma rady. No.
Staropolski miodzik?
Staropolski miodzik, to bardzo dobry, firmie Jadwigi. Tutaj się nie wolno reklamować, tak?
Słodziuśki.
Premier Donald Tusk mówi, że kłamie każdy, kto obiecuje obniżenie podatków, że to jest niemożliwe w przyszłej kadencji, co najwyżej, jeśli kryzys minie, no pytanie, co to znaczy, można będzie powrócić do niższej 22% stawki VAT.
No to z prawdziwą przyjemnością oznajmiam, że jego ekscelencja Donald Tusk mówi bzdury. No bo jeżeli Obniżenie podatków jest dobre, to właśnie w kryzysie trzeba obniżyć, prawda? Bo jeżeli już jest dobrze, nie ma kryzysu, to po co obniżać? No więc to jest, ten facet bredzi. Ludzie słuchają tych bredni i nikt się nie śmieje. Nikt się temu bałwanowi w nos nie roześmieje.
No, proszę, tak nie obrażajmy się wzajemnie.
No nie, jeżeli on tak mówi, no to przepraszam bardzo, on sam się obraża.
Ale szanujmy się. Szanujmy się. Nie, to jest premier Polski i należy się szacunek.
Nie, przepraszam bardzo. Jest to człowiek, który stoi na czele aparatu, który nas wyzyskuje i przypominam, panowie, pan się znów na mnie obrazi, ale przypominam, że obecny reżim nakłada na mnie podatki prawie 3 razy wyższe niż Adolf Hitler nakładał na mojego ojca.
Nie, błagam, bez porównań.
To jest, jak to? To jest skala wyzysku. To jest skala absurdu, w jakim żyjemy. Że własny rząd nas rabuje bardziej niż okupant.
No, możemy się zgodzić, że podatki są za wysokie, ale tego typu analogii chyba lepiej nie używać, nie sądzi pan?
Wolny człowiek ma prawo używać dowolnej analogii i porównywać pancernika z mrówką. Podatek nie może polegać na zabieraniu Kowalskiemu i dawaniu Wiśniewskiemu i odwrotnie. Podatek może być na pokrywanie potrzeb wspólnych, wojsko, policja, służby specjalne, administracja, jakieś takie rzeczy, prawda? Wspólne i koniec. Natomiast dzisiaj ogromna większość podatków, 80 parę procent, idzie na cele redystrybucyjne, czyli państwo zabiera Kowalskiemu, daje Wiśniewskiemu, potem zabiera Wiśniewskiemu, daje Kowalskiemu, po drodze zabierając trochę dla siebie, trochę marnując. Przy czym zabiera po cichu Kowalskiemu i po cichu Wiśniewskiemu, żeby tego nie zauważyli, na przykład ze stacji benzynowej, akcyza w alkoholu, a potem z przypływem daje mu z tych 100 złotych 60 złotych zrabowanych i mówi mu, że zarobiłeś dzięki nam i wygrywa. Rozumiem, czyli jeżeli jesteśmy przeciwni, żeby bandyci zamykali ludzi w więzieniach, tak jak Krzysztofa Olewnika, to my również nie możemy zamykać w więzieniach.
Ale nie no.
No, co pani wygaduje?
Panie Januszu, bo to tak przykładami.
Nie, mnie o to chodzi, ale mnie po prostu absurd,
Ja tylko chcę dowiedzieć jedno, bo musimy powoli kończyć nasz program.
To nie możemy się godzić na to, żeby państwo ich mordowało.
mi nie chodzi o samą karę śmierci, tylko absurd tych rozumowań jest przerażający po prostu. No.
Ale panie Januszu, chodzi o to, że tak, społeczeństwo nasze to są ludzie.
No tak, ale czy nie obniżamy się do tego poziomu?
No i tak naprawdę każdy z nas musi się zgodzić na to, żeby zabić tego człowieka, który
Obniżamy się do poziomu mordercy w tym momencie.
No istnieją kaci, którzy to jakoś robią, no więc zawodowo.
popełnił jakieś przestępstwo. No tak, ale to ja muszę się zgodzić, ja muszę mu wydać polecenie.
Tak, oczywiście.
Tak, proszę zabij tego człowieka, ponieważ on popełnił przestępstwo.
Oczywiście. I ma pan za sobą 77% ludzi, prawda? Ja nie wiem, czy większość ma rację, ale ja chcę powiedzieć, że pani powiedziała o zniesieniu kary śmierci.
66%.
Co kurwa? Ja byłem posłem w Sejmie, jak powiedziano, że nie wykonuje się wyroku śmierci, bo istnieje nieformalne moratorium na wykonywanie wyroku śmierci. Rozumie pani? Była sytuacja, w której były legalne wyroki, orzeczone. Na nich była klauzula wykonalności, ich nie wykonywano. I jako poseł starałem się dowiedzieć, kto wydał to nieformalne moratorium. Nikogo nie było. Masoneria robi co chce, tajnie, nie liczy się z nikim, ani z większością, ani z mniejszością rozumu. Pan mówi to tak, jak ja kochał Adolfa Hitlera. Otóż ja nie znoszę socjalistów. Adolf Hitler, podobnie jak pan, był socjalistą. Jeżeli...
Usiłowałem podkreślić dobitnie, że mnie brzydzą tego typu poglądy, że najważniejsze jest się dobrze nażreć. Niestety celem życia nie jest dobrze się nażreć, celem życia nie jest bezpieczeństwo. Mnie uczono, za komuny to było, ale mnie uczono, kto nie ryzykuje, ten nie je. A was się uczy przezorny, zawsze ubezpieczony. Tfu. Ludzie mają swoje cele, mają swoje ambicje, mają swoje ideały i za to walczą i umierają. A pan chce tylko żyć. No i pan sobie żre i żyje dalej.
Tak, chcesz.
Pan popiera istnienie związków zawodowych? Tak czy nie? Czy pan popiera istnienie związków zawodowych? Tak czy nie? Pan się popiera, Hitler też popierał, ja jestem przeciwny. Czy pan jest za tym, żeby młodzież była kształcona na koszt państwa? Pan jest oczywiście za, Hitler za, jestem przeciwny, prawda? Czy pan jest za tym, czy pan jest oczywiście za tym, żeby był przymus emerytalny? Pan jest za, Hitler był za, jestem przeciwny. Pan jest po prostu dzieckiem Adolfa Hitlera. Oczywiście są różnice. Sprawa stosunku, uczciwie, sprawa stosunku do kobiet i homoseksualistów, to ja jestem bliższy Hitlerowi niż pan. W tych dwóch, we wszystkich innych pan jest bliższy Hitlerowi.
A pan na kuchni pracuje, że ma muszkę?
Że moim zadaniem, a pan jest mnichem, że nosi pan kaptur?